Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Robert Lewandowski o grze z tęczową opaską L G B T na ramieniu. Co z Krzysztofem Piątkiem? Kiedy wróci na boisko? Cristiano Ronaldo znowu zaskakuje. Najpierw zmarnował rzut karny, a później strzelił dwie bramki dające zwycięstwo Portugalii. Kylian Mbappé odrzucił ogromne pieniądze oferowane przez Paris Saint-Germain oraz F C Barcelona, która od zawsze miała łeb do interesów. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Zbliżamy się wielkimi krokami do progu dwustu pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, więc jeżeli chcecie mi pomóc, to koniecznie subskrybujcie, a ja od siebie mogę obiecać, że będę dla Was przygotowywał jak najlepsze treści związane z piłką nożną. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę, bo to także jest bardzo ważne. Jeszcze we wstępie mam dla Was naprawdę dobrą informację. Wracamy z konkursami, tym razem na taką oto koszulkę. Co zrobić, aby ją wygrać? Musicie zasubskrybować mój kanał oraz kanał Superbet, zaobserwować Superbet na Instagramie, zostawić kciuka w górę pod dzisiejszym materiałem oraz napisać ciekawy komentarz z hashtagiem konkurs. Wyniki pojawią się za kilka najbliższych odcinków. Od siebie zostało mi życzyć tylko Wam powodzenia. Korzystając z okazji, chciałbym Wam powiedzieć o stronie Carvertical, która swoją drogą ostatnio naprawdę bardzo mi pomogła. Szukałem dla siebie samochodu i mało brakowało, a wpadłbym na minę. Jak działa cała strona? Już Wam mówię. Wystarczy numer W I N i możesz sprawdzić takie zdjęcie jak te na ekranie. Oprócz tego można sprawdzić, czy przebieg jest realny, czy nie ma w historii jakiejś kradzieży, bądź czy na przykład kiedyś nie było taryfą. Sprawdzić możesz swój obecny samochód, tak aby poznać jego historię, lub auto, które chcesz kupić, aby w przypadku na przykład bardzo dużej szkody w przeszłości nie tracić czasu na jazdę przez pół Polski. W linku w opisie Carvertical przygotował dla Was zniżkę. Po prostu taki raport otrzymacie taniej. Co ciekawe, jeśli raport nic Wam nie pokaże, to wystarczy, że napiszecie maila i dostaniecie kolejny po prostu za darmo. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Kolejny udany dzień na grupie typerskiej. Jeśli szukacie darmowych typów i kuponów na dziś i na mecz Polski, wpadajcie do grupy. Wstęp wolny. Link jak zawsze w opisie i przypiętym komentarzu. Ostatnia konferencja prasowa kadry wzbudziła dużo kontrowersji za sprawą wypowiedzi naszego kapitana. Robert Lewandowski zdradził, że nie miałby problemu z założeniem tęczowej opaski na mecz reprezentacji Polski. Z tęczową opaską kapitańską, która wyraża wsparcie dla środowisk L G B T, grali już Anglik Harry Kane i klubowy kolega Lewandowskiego z Bayernu Monachium Manuel Neuer. To właśnie bramkarz i kapitan reprezentacji Niemiec jako pierwszy zdecydował się na taki ruch, wychodząc z nią na boisko podczas grupowych meczów Euro dwa tysiące dwudziestego. To wywołało liczne kontrowersje i lawinę dyskusji w mediach społecznościowych. Postępowanie w tej sprawie wszczęła również UEFA, która zastanawiała się, czy tęczowa opaska nie jest symbolem politycznym. Zgodnie z regulaminem sprzętowym tej organizacji, żaden przedmiot objęty przepisami nie może być sprzeczny z powszechną przyzwoitością lub moralnością, ani zawierać treści politycznych, religijnych czy rasistowskich. Na konferencji prasowej pytanie o tęczową opaskę usłyszał Robert Lewandowski. Napastnik wahał się z odpowiedzią. Zresztą zobaczcie sami.
Podczas Euro pański kolega Manuel Neuer i Harry Kane zagrali z opaskami kapitańskimi w barwie tęczy. Czy pan by włożył taką opaskę na mecz reprezentacji?
I jeśli chodzi o opaskę kapitana, oczywiście są jakieś, ja nawet nie, nie znam, bo wiem, że były jakieś tam później po wystąpieniach chyba Manuela Neuera jakieś ale, tak, nie wiem dokładnie, o co chodziło, ale myślę, że z tym nie miałbym problemu i jakby najbardziej tutaj pod tym względem trzeba, my jako społeczeństwo, jako osoby, każdy z nas jest człowiekiem, każdy z nas ma emocje, każdy z nas jest osobą, którą, którą warto i trzeba wspierać, więc pod tym względem myślę, że dla mnie nie byłoby z tym większego problemu.
Słowa Lewego wywołały dużą burzę w mediach. Wiele osób go za nią chwali, lecz chyba jeszcze więcej osób ma do niego pretensje za tę wypowiedź. Czy piłka nożna powinna wtrącać się w politykę? Z jednej strony nie, ale z drugiej zdecydowanie tak. To, do jakiego ogromnego grona osób docierają transmisje z meczów, jest po prostu nie do pojęcia. A tego typu zachowanie piłkarza klasy światowej może zmienić pogląd niektórych ludzi odnośnie środowiska L G B T. W komentarzach napiszcie, czy według Was Robert Lewandowski powinien wystąpić z tęczową opaską i ogólnie co sądzicie o całej tej sytuacji. Już od połowy maja tego roku Krzysztof Piątek zmaga się z kontuzją stawu skokowego. Poza ostatnimi meczami niemieckiej ekstraklasy Polaka ominęło Euro dwa tysiące dwudzieste. Od tamtego momentu trwa walka Piątka o jak najszybszy powrót na boisko. Na to jednak będzie trzeba jeszcze chwilę poczekać. Wydawało się, że Krzysztof Piątek zdoła zakończyć rekonwalescencję szybciej niż zakładane na początku cztery miesiące. Wszystko wskazuje jednak na to, że napastnik nie zdąży na mecz trzeciej kolejki Bundesligi przeciwko Bayernowi. Polak nie brał bowiem jeszcze udziału we wspólnych treningach z drużyną. Sprawę praktycznie potwierdził szkoleniowiec berlińskiego klubu, Pal Dardai. Krzysztof chciałby zagrać już w meczu z Bayernem Monachium. Możemy zapomnieć o wcześniejszym planie. Krzysztof musi przyzwyczaić się do obciążeń. Takie kontuzje nie są łatwe do wyleczenia. Organizm potrzebuje czasu. Napastnik Herthy niestety nie zagra także w najbliższych meczach eliminacji do Mistrzostw Świata. A według Was Krzysztof Piątek po powrocie z kontuzji w końcu wróci do formy sprzed lat? Napiszcie w komentarzach. Walka o pozyskanie Kyliana Mbappé trwała do ostatnich godzin okienka transferowego. Real przegrał tę bitwę, gdyż P S G odrzuciło wszystkie propozycje, aby nakłonić Francuza do przedłużenia kontraktu. Ten jednak także utarł nosa szejkom i nie zgodził się na dłuższą umowę, pomimo ogromnych pieniędzy na stole. Niestety Mbappé nie zmieni klubu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Obecny kontrakt wiążący dwudziestodwulatka z P S G Trwa tylko do końca sezonu. Z pewnością wpłynie to na jego wartość w zimowym okienku transferowym. Paryżanie jednak nie chcą pozbywać się gwiazdy swojego klubu, więc dwukrotnie próbowali przekupić Francuza. Pierwszą ofertą był pięcioletni kontrakt z opcją przedłużenia go o kolejny rok, który gwarantował piłkarzowi wynagrodzenie w wysokości dwudziestu pięciu milionów euro netto rocznie. Druga propozycja zakładała podpisanie dwuletniej umowy z opcją przedłużenia o kolejny rok, która sprawiłaby, że Mbappé stałby się najlepiej zarabiającym zawodnikiem w zespole. Według francuskich dzienników na konto reprezentanta Francji miałaby co roku trafiać kwota od czterdziestu dwóch do pięćdziesięciu milionów euro. To jednoznacznie wskazuje, że Mbappé jest już zdecydowany na odejście. Wydaje się także, że jego główną motywacją nie są pieniądze, lecz spełnienie marzeń i gra w klubie, któremu od zawsze kibicował. A według Was są jakiekolwiek szanse, aby Kylian Mbappé odszedł do Realu Madryt już zimą? Napiszcie w komentarzach. Fatalne zarządzanie F C Barcelony stało się już memem. Nawet najwięksi fani Blaugrany nie mogą patrzeć na to, w jaki sposób prowadzony jest ich ukochany klub. To okienko uwydatniło chorobę, która trawiła dumę Katalonii przez lata. Odejście Antoine'a Griezmanna do Atletico Madryt stało się faktem. Barcelona sprzedała Francuza jedynie za trzydzieści procent kwoty, za którą go kupili. Pomimo niezłych liczb Griezmann nie do końca sprawdził się w Barcelonie. Wielu fanów Blaugrany liczyło, że wejdzie w buty Leo Messiego. Okazuje się, że Argentyńczyka zastąpi Luuk de Jong. trzydziestojednolatek był już na wylocie z Sewilli, gdyż klub potrzebował bardziej uniwersalnego zawodnika. Na Holendra skusiła się Barcelona, lecz z pewnością nie jest to transfer, który wywoła euforię w Katalonii. Jeszcze kilka sezonów temu Barca miała najlepsze trio ofensywne na świecie – Messiego, Suareza i Neymara, a dzisiaj razem z Depayem ofensywę uzupełniać będzie De Jong i Martin Braithwaite. Świadczy to o ogromnym spadku jakości w Barcelonie i nic nie wskazuje na jakąkolwiek poprawę. Ponadto z Blaugrany odszedł Emerson. Na sprowadzenie byłego piłkarza Atletico Mineiro nalegał Nuno Santo, który od tego sezonu pełni rolę trenera Tottenhamu. W Barcelonie natomiast to trener Ronald Koeman chciał pozostawić reprezentanta Brazylii w zespole. Finalnie wyraził jednak zgodę na transfer ze względu na słabszą formę na początku sezonu. Za ogromny spadek jakości w Barcy z pewnością odpowiada także nowy prezes, który poruszał się po rynku transferowym jak dziecko we mgle. A wy jak zapatrujecie się na przyszłość F C Barcelony? Czy według was uda im się w przyszłości wrócić na odpowiednie tory? Napiszcie w komentarzach. Na koniec dzisiejszego materiału jeden z najciekawszych tematów. Wczoraj w eliminacjach do Mistrzostw Świata mierzyły się między sobą reprezentacje Portugalii oraz Irlandii. Zespół Cristiano Ronaldo przystępował do tego spotkania w roli faworyta. Nic w tym dziwnego, ich kadra na papierze jest dużo mocniejsza. Ronaldo mógł dać Portugalii prowadzenie już w piętnastej minucie, lecz nie wykorzystał rzutu karnego. Na chwilę przed tym, gdy miał go egzekwować, na murawie doszło do sporej kontrowersji. Gdy C R siedem ustawił na murawie piłkę, zawodnik Irlandii Kopnął ją, wprawiając przeciwnika we wściekłość. Portugalczyk dał się ponieść emocjom i uderzył go w twarz. Mało brakowało, a w meczu doszłoby do sensacji, bo aż do osiemdziesiątej dziewiątej minuty Portugalia przegrywała zero do jednego po golu Egana. Wtedy do akcji wkroczył Cristiano Ronaldo, który w przeciągu kilku minut strzelił dwie niesamowite bramki, bijąc tym samym kolejny rekord goli w reprezentacji. Co ciekawe, wcale nie były to proste trafienia. Oba gole Portugalczyk zdobył uderzając głową. Aktualnie w barwach narodowych Cristiano ma aż sto jedenaście goli. Mimo trzydziestu sześciu lat na karku Ronaldo nadal pokazuje, że jest światowej klasy piłkarzem. Osobiście już teraz nie mogę doczekać się jego występów w Manchesterze United. A według Was Cristiano Ronaldo ma szansę zostać królem strzelców Premier League? Napiszcie w komentarzach. Nie wszyscy z Was wiedzą, że Cristiano Ronaldo posiada w swojej kolekcji Ferrari F dwanaście T D F. Takie auto kosztuje około miliona sześciuset tysięcy złotych. Policzę, ile Ronaldo może płacić za ubezpieczenie tego auta. Obliczenia dokonam na porównywarce, która znajduje oferty taniej do siedemdziesięciu procent i za zakup dowolnej, nawet najtańszej polisy przelewa Wam na konto sto pięćdziesiąt złotych. Link do porównywarki w opisie. Tymczasem w kilka chwil obliczyłem na Mubi, że polisa za auto Ronaldo kosztuje zaledwie siedemset osiemdziesiąt złotych. W dodatku, gdyby skorzystał ze zwrotu w wysokości stu pięćdziesięciu złotych, które oferuje Mubi, zapłaciłby tylko sześćset trzydzieści złotych. Sprawdźcie, ile wy taniej możecie zapłacić za swoją polisę. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Cześć!